I później za 20 dni masz Black Friday. I znowu, jak chcesz wejść, no to musisz obniżyć tą cenę o kolejne 10% już od tych 10, które obniżyłeś wcześniej. Przestaniesz coś robić albo nie będziesz robił to z taką intensywnością, no to już spada ci popularność ofert, spada ci jakość sprzedaży, bo nie masz tych tak wielu pozytywnych komentarzy, częściej wpadnie ci ten negatyw. Wtedy często sprzedawca nie ma po prostu czasu na to, żeby działać właśnie bardziej strategicznie.
No i mamy to, ostatni kwartał tego roku, już nam w sumie pierwszy miesiąc prawie że uciekł, ale zbliża się najgorętszy okres sprzedażowy. Przed nami Black Weeki, Black Friday, Cyber Monday, do tego oczywiście święta Mikołajki i cała masa takich wydarzeń sprzedażowych. No i bardzo często one kojarzą się, przynajmniej na sklepach internetowych, z podwojeniem budżetów reklamowych. Pakujemy w święta, wszystko lecimy po prostu najdalej jak się da. No i tak w sumie przyszło mi do głowy, czy jakby na marketplace'ach jest tak samo, no właśnie na takim Allegro. Czy to wygląda mniej więcej w ten sam sposób, co na sklepach internetowych. I w sumie wychodzi nam, że nie do końca. Dlaczego mówię nam? Tak jak widzieliście na początku w urywkach, taki będzie dalej się pojawiał tutaj Michał. Michał z vsprint, z którym odbyłem jakiś czas temu dłuższą rozmowę na temat Allegro, którą chciałem w troszkę innej formie opublikować, a tutaj wrzucę wam taką śmietankę creme de la creme treści. Skróciłem to jak się dało i tak materiał wyszedł bardzo długi, ale podzielimy sobie go na właśnie trzy części. Zaczniemy od takich błędów i w sumie dziwnych rzeczy, które robią często sprzedawcy. Przejdziemy później przez jakąś manipulację na cenach, na produktach, no i na samym końcu pogadamy sobie o tipach. No i dobra, zacznijmy w takim razie po prostu od tych zagrożeń i takich dziwnych błędów sprzedawców, o których ja w sumie nie byłem świadom, jak trzeba uważać na politykę cenową, ponieważ wiele rzeczy, szczególnie w tym okresie, na siebie nachodzi pod względem tego, jak musimy manipulować tą ceną i można sobie zrobić niezłą krzywdę. Także o tym pogadamy sobie w pierwszej kolejności.
Takie duże zagrożenie, czy to biorąc pod uwagę programy cykliczne, czy takie, które są raz w roku, jak właśnie Black Week, czy właśnie Cyber Monday, dajmy na to ogólnie, jest zagrożenie chociażby ze względu na to, że Allegro dla nas, dla sprzedawców biorących udział w tym programie, narzuca obniżenie ceny względem najniższej z ostatnich 30 dni. I wiesz, problem rodzi się w momencie, gdy masz na przykład, tak jak teraz prawdopodobnie będzie to w listopadzie. Na samym początku akcję allegrową, która też wymusza obniżenie ceny powiedzmy o co najmniej 10% względem najniższej z ostatnich 30 dni. I zobacz, ta najniższa cena, ona jest powiedzmy 5, 6 zaklepana, bo mamy ten Allegro Days, dajmy na. I później za 20 dni masz Black Friday i znowu jak chcesz wejść, no to musisz obniżyć tą cenę o kolejne 10% już od tych 10, które obniżyłeś wcześniej. Także dla mnie jest to mega zagrożenie. No i tutaj najczęściej ci sprzedawcy nie kalkulują, czyli ja jak miałbym wybierać, w które promocje wchodzić, to na pewno unikałbym tych związanych z teraz przynajmniej z tymi promocjami allegrowymi, a bardziej niech to będą te promocje tematyczne. To, co robią też więksi sprzedawcy, z którymi też współpracujemy, to na przykład wystawiają sobie nowe oferty pod to, żeby ta najniższa cena z 30 dni wiesz, była jakby pod ich dyktando, żeby nie musieli obniżać tej oferty, która już sobie funkcjonuje, już dobrze sprzedaje, tylko specjalnie pod daną okazję wystawiają daną ofertę i w ten sposób też budują swoje przewagi konkurencyjne, nie muszą tak, mówiąc przysłowiowo, nisko opuszczać spodni, nie? Wszelkie wskaźniki, biorąc pod uwagę Allegro, mają zakres dat na ostatnie 30 dni. Jeśli w ciągu tych 30 dni coś da Ci wymierne korzyści, a po tych 30 dniach przestaniesz coś robić albo nie będziesz robił to z taką intensywnością, no to już spada Ci popularność ofert, spada Ci jakość sprzedaży, bo nie masz tych tak wielu pozytywnych komentarzy, częściej wpadnie Ci ten negatyw. Jakby te działania na Allegro wokół tych ostatnich 30 dni, tych danych historycznych zawsze będą się toczyć i tak w zasadzie, no jeśli nie działasz w branży, gdzie ten klient jest chociażby częściowo powracalny, to zawsze po tego klienta będzie trzeba wychodzić. Jeśli przestaniesz to robić, to od razu zauważysz różnicę w wynikach. Taka strategia, żeby uderzać tylko wtedy, kiedy inni też mogą o tym pomyśleć i też uderzyć, też będą chcieli się na to rzucić. To jak ja bym miał, wiesz, masz 12 miesięcy <laughs> w roku, to ja bym wolał, jak masz miesiąc się promować, to niech to nie będzie grudzień czy tam listopad, nie? Tylko niech to będą jakieś inne miesiące ze względu na to, że może być tak, że wtedy ta konkurencyjność będzie mniejsza, no i najprawdopodobniej wtedy na pewno będzie mniejsza, nie? Nie może być. Takie działania, że dobra, no to w czwartym kwartale przycisnę, No nie do końca, jak te pozostałe miesiące sobie odpuszczasz, no to wiesz, to ja bym wolał właśnie, tak jak mówisz, bardziej to rozłożyć niż cisnąć sobie to na jeden miesiąc i wtedy, wiesz, no na pewno marżowo będziesz bogatszy niż w momencie, gdy robisz to tylko na miesiąc w ostatnim miesiącu. Jeśli na przykład mamy sprzedającego, gdzie te Q4 rzeczywiście dobrze zatrybi, no to okazuje się później, że on nie jest na to przygotowany. No i sam jako właściciel idzie do tego magazynu i pakuje paczki, zamiast gdzieś tam dalej działać marketingowo i to skalować. Czyli wtedy nie dogląda już sobie tych kampanii reklamowych, przepala tam budżet, może miejsca emisji, które nie powinny być włączone, nadal są aktywne, może zapomniał podnieść cen, a może to już zrobić, bo ten czwarty kwartał to też jest czasami taki dobry moment na to, żeby troszeczkę jednak więcej wyciągnąć, zwłaszcza na tych ofertach, które nie są tymi naszymi gwiazdami, nawiązując do tak jakichś poprzednich moich wypowiedzi, tylko właśnie mają za zadanie generować jak najwięcej zysku. Więc wtedy często sprzedawca nie ma po prostu czasu na to, żeby działać właśnie bardziej strategicznie, no ale jest to po prostu związane z tym, że nie odrobił tych lekcji, nie? Nie odrobił tej pracy domowej wcześniej, czyli nie przygotował się do tego pod kątem chociażby właśnie tej logistyki, nie oddał kampanii adsowych w ręce agencji, tylko twierdził, że sam się tym lepiej zajmie, no i później takie błędy właśnie wychodzą, no co nie ukrywam, później też przekłada się na niższą zyskowność, marżowość pod koniec roku budzimy się z ręką w nocniku, bo się nam ten grudzień na przykład nie spiął, także są takie przypadki i to dość często. Ale jeśli chodzi o te popularne marki, tak jak wspomniałeś Lego, to też jest podobnie. No i wtedy no to jest twoja decyzja biznesowa z drugiej strony, nie? Czy chcesz w tym brać udział, czy nie, bo często w tak popularnych kategoriach, czy biorąc pod uwagę tak popularne marki, jak wspomniałeś, no może być tak, że tutaj mimo tego, że będziesz miał to oznaczenie, to ja jestem po tej drugiej stronie barykady, to się nie będzie opłacać, nie będzie się tak kalkulowało, bo nawet mimo tego, że ta konwersja wzrośnie, no to ta konkurencyjność zrobi swoje. Po prostu, jeśli ktoś będzie szedł w zaparte, będzie zwiększał koszty reklamowania czy stawki za kliknięcie w reklamę, właśnie biorąc pod uwagę ten ekosystem Allegro Ads, no to u Ciebie też ta rentowność będzie niższa, mimo tego, że ten okres w sprzedaży jest lepszy. No i pytanie, czy chcesz się znowu z nimi bić, Czyli czy chcesz walczyć znowu tymi stawkami, czy też jakością oferty. Ja jednak polecam tą drugą drogę, gdzie dopracowujecie ofertę i wtedy też ta stawka jest w stanie się obniżyć.
No i tutaj troszkę wychodzi nam odwrotny schemat do tego, co zazwyczaj robimy na sklepach internetowych. No bo jak w sumie wszystkie wskaźniki są brane w sumie tylko z ostatnich 30 dni, to znaczy, że takie działania krótkoterminowe średnio mają sens. Średnio mamy czym dopalać tą sprzedaż. Tak naprawdę musimy w kontekście adsów i promocji na Allegro brać pod uwagę cały okres roku, więc nawet lepiej sobie podzielić ten budżet, który chcieliście wydać w tym ostatnim kwartale na cały rok, jeżeli tylko tyle chcecie wydać, niż pakować wszystko w ten ostatni okres, bo może się okazać, że to skutków nam nie przyniesie. Na pewno nie pozytywnych, bo jakieś tam skutki przyniesie w sumie, raczej negatywne. No ale już zmieniając troszkę temat, w takim razie jak sobie delikatnie pomóc w tym okresie i czy możemy troszkę manipulować może ceną, może produktem, może sposobem działania, jak to zrobić, też dalej o tym opowie Michał.
Jeśli chodzi już o cały taki ekosystem Allegro, jeśli mamy do tego się porównywać, no to kurczę, trochę tracimy na tym, że nie jesteśmy w programie. Mówię tutaj pod tym kątem, że okej, my wtedy i tak będziemy widoczni dla klientów, ale dla tych, którzy na przykład weszli sobie już na konkretną ofertę, przeanalizowali sobie dany produkt pod kątem tego, czego potrzebują, czyli znaleźli już ten swój produkt i mogą wtedy za pomocą narzędzi, które kupującym udostępnia Allegro, przejść na naszą ofertę. Czyli możemy złapać tego klienta, ale nie na pierwszym etapie, czyli w momencie, gdy wiesz, dla mnie sprzedajesz najtaniej, to ty nie musisz brać udziału w tym programie, bo Allegro zapewnia kupującym porównanie się z innymi ofertami tego produktu i tam w łatwy sposób i tak ten kupujący przejdzie, nie? Ale w momencie, gdy wiesz o tym, że można się chociażby od takiego scenariusza odciąć, czyli odciąć się od konkurencji, która sprzedaje taniej chociażby za pomocą rabatów na kolejną sztukę czy zestawów produktowych, no to jesteś w stanie tą przewagę zyskać. No i łącząc to z tym, że opuścisz sobie na przykład Allegro Days na rzecz tego, żeby później wejść w Black Week i tej ceny nie obniżać aż tak znacząco, no to jesteś w stanie, biorąc pod uwagę ten czwarty kwartał, wycisnąć dużo więcej nie tylko przychodu, ale też zysku, marży, biorąc pod uwagę twoje porównanie z konkurencją, która no, nie zna tej zasady, że od tej konkurencji jesteś w stanie się na tym Allegro odciąć i po prostu korzysta z czego się da, byleby sprzedaż była większa. I dla mnie, niezależnie od tego, czy to jest sezon, czy to jest nie sezon, czy to jest Q4, czy to jest Q1, Powinniście jako sprzedawcy w pewien sposób podzielić swój asortyment na zasadzie tego macierzu chociażby BCG, czyli dzięki temu jesteście w stanie mieć w swoim asortymencie takie oferty, które powiedzmy będą tymi waszymi gwiazdami, gdzie sobie nie do końca będziecie tam wychodzić dużo na plus, jeśli chodzi o marżowość, ale takie, które rzeczywiście będą przyciągać klientów na pozostałe wasze oferty. No i właśnie Q4 to też jest dobry moment do tego, żeby jeszcze zwiększyć nacisk na właśnie te oferty z powiedzmy tego segmentu, gdzie nie zarabiamy zbyt dobrze na nich, wychodzimy powiedzmy na czysto, może tam na delikatnym plusie, no a dzięki temu, że najczęściej te koszyki zakupowe na Allegro mogą składać się nawet z dwóch, trzech produktów, no wiadomo, w zależności od kategorii i w zależności od tego, jak zbudujemy ten system, który będzie miał za zadanie ten koszyk budować, czy skorzystamy z zestawów produktowych, czy z kup razem, czy z wariantów, czy z serii produktowych, czy banerów na liście ofert, do jakich klientów będziemy kierować te produkty, na przykład za pomocą reklamy graficznej, no to od tego później będzie zależał ten wynik końcowy. I ja nigdy nie będę za tym, żeby promować wszystkie oferty, które macie w asortymencie. Na takiej zasadzie, no że tak jak mówię, wybieracie może 5% tego asortymentu, które promujecie naprawdę bardzo mocno, pozostała część to jest naprawdę delikatna promocja, chociażby pod kątem tego, żeby znowu na tej pierwszej linii, tak jak rozmawialiśmy w kontekście poprzedniego wątku, żeby na tej pierwszej linii ten klient już miał styczność z naszą ofertą. Więc w taki bym sposób do tego podszedł, żeby nie przepalać budżetu, a z drugiej strony też musimy pamiętać, że jeśli mamy do czynienia z akcjami specjalnymi, które są ograniczone czasowo, to też wpływa to pozytywnie na konwersję. Czyli każdy taki program, który jest ograniczony czasowo, który mówi temu kupującemu bezpośrednio, hej, jeśli nie kupisz teraz w ciągu tygodnia, no to ta cena wzrośnie, nie kupisz już w tej cenie. To wszystko wpływa pozytywnie na to, że ci klienci, oni nie zastanawiają się tak długo nad zakupem, czyli te zakupy są po prostu częstsze i częściej dochodzi do konwersji, czyli biorąc pod uwagę, że każdy, cały nasz ruch na ofercie na przykład jest kumulowany poprzez nawet kampanię Allegro Ads, to jest skrajny przykład, no to mamy takie przypadki, gdzie na przykład do zrealizowania jednego zakupu poza kampaniami specjalnymi typu Allegro Days potrzeba 30 potencjalnych klientów, a w momencie, gdy mamy do czynienia z kampaniami na przykład Allegro Days, czy tak jak teraz mówimy, te kampanie pod Q4 typu Black Week, to tych klientów potrzeba na przykład 20, czyli ta konwersja rośnie o około 30% nawet podczas takich programów i też to musimy kalkulować. I naprawdę często zdarzało się właśnie przez to i dzięki temu, że to wiemy, czyli że wiemy, że ta konwersja rośnie, dochodziło do sytuacji, gdzie obniżaliśmy cenę produktu właśnie za pomocą tej specjalnej akcji i okazało się, że na jednej sztuce zarabialiśmy więcej, ze względu na to, że w momencie, gdy konwersja rośnie, też spadają stawki CPC w Allegro Ads, dzięki czemu też ten biznes może być mimo wszystko bardziej rentowny niż w tych innych okresach. Także też zwróćcie na to uwagę, ale tak jak mówię, ta zasada na pewno nie będzie przekładać się na wszystkie produkty, które macie w asortymencie, tylko na te wybrane gwiazdy, w których jesteście w stanie jak najbardziej konkurować. Poza tym to, co możemy zrobić i to, co jest też ciekawą opcją, zwłaszcza w tym okresie, jeśli sprzedajemy w branży prezentowej, warto w takim opisie oferty na stałe umieścić jeden baner, jeden szablon, treść tekstową, która będzie mówiła o tym, że jest to na przykład dobry wybór na prezent. I to też wpływa pozytywnie rzeczywiście na tą konwersję. Ja widzę wiele takich obszarów na ten moment niezagospodarowanych niestety, czyli chociażby biorąc pod uwagę to, że Allegro na Q4, taka ciekawostka, wydłużyło tytuły ofert, nie? Czyli teraz, znaczy do tej pory, do tam 20 września miałeś tytuły ofert 50-znakowe, teraz masz te tytuły ofert 75. No i w regulaminie Allegro widnieje zapis, że jeśli oferta ma sprzedaż, to teoretycznie nie możesz zmienić jej tytułu. No ale ci sprzedawcy, powiedzmy, z naszego podwórka, po naszych gdzieś tam prośbach, no piszą do Allegro poprzez formularz kontaktowy z prośbą o to, aby Allegro zamknęło te oferty z możliwością zmiany tytułu przy ich wznowieniu. Także to jest też takie, wiesz, działanie, które nic ci nie kosztuje, a naprawdę widać od razu efekt, nie? Czyli że masz tytuł oferty, który jest 50-znakowy, wiemy, że mieści się tam wtedy mniej słów kluczowych, prawdopodobnie docierasz do mniejszej ilości potencjalnych klientów, masz tą, wiesz, listę ofert, gdzie masz konkurencję I niczym się nie wyróżniasz, jeśli masz te 50 znaków, a jeśli już ten tytuł będzie dłuższy, jesteś w stanie złapać ten wzrok klienta, dotrzeć poprzez chociażby wartość wyszukiwawczą do większej ilości tych potencjalnych odbiorców, więc to są takie naprawdę proste rzeczy.
No dobrze, to było w kontekście polepszania, zwiększania swoich szans takim ruchem standardowym, czyli troszkę produkty, troszkę cena, delikatnie kilka drobnych trików, ale teraz przejdziemy przez takie narzędziowe tipy i ewentualnie analizę trendów. Zobaczymy, czy tutaj jesteśmy w stanie coś jeszcze uszczknąć.
Na Allegro jest raport, który znajduje się dokładnie w zakładce Allegro Ads. Mamy tam do czynienia z planerem kampanii. No i po wpisaniu w planer kampanii właśnie reklamowych danej frazy, na przykład choinka, możecie rozwinąć sobie roczny trend i zobaczyć jednostkowo, jak na daną frazę ten trend po prostu wzrasta. Więc to jest taka odpowiedź, gdzie każdy z Was będzie mógł sobie po prostu ją dopasować do swojego podwórka. Jest taka wtyczka i to jest rozszerzenie do planera kampanii Allegro Ads. Jak wpiszecie sobie w Google panel Pro dla Allegro Ads, ta wtyczka jest, co ciekawe, darmowa, i tam jesteśmy w stanie, bo powiem inaczej, planer kampanii ma pewne ograniczenia. Jak wpiszemy tam hasło na przykład Lego, to wyskoczy nam 20 najpopularniejszych zapytań, a dzięki tej wtyczce, o której powiedziałem przed chwilą, tych zapytań może wyjść nawet 500. I te zapytania możemy sortować po konkurencyjności, czyli możemy posortować, żeby nie pojawiały nam się zapytania klientów związane na przykład z wysoką konkurencją, a zadowolić się średnią konkurencją i niższą. Wiadomo, to ma drugie dno, czyli trzeba pamiętać, że wtedy też będziemy mieli do czynienia z mniejszą ilością ruchu, ale za ten ruch nie zapłacimy tyle, co ci sprzedający, którzy będą korzystali z tych wysoko konkurencyjnych fraz chociażby. No to tak, przyznam szczerze, że nie personalizowałbym tego w taki sposób, że w 100% przerabiał, tylko dodać jakieś wstawki typu mamy ten Black Week, nie? To jest promocja ograniczona czasowo. No i w momencie, gdy mamy właśnie do czynienia z taką promocją, to co robimy i to, co często sprawdza się, jednak czasami jest niezgodne z regulaminem Allegro, ale działa, to chociażby umieszczenie takiego krótkiego, perswazyjnego hasła na początek, które będzie przypominało o właśnie tej akcji. Na początku opisu wtedy wpisujemy sobie treść typu kup teraz, tylko do tego i tego dnia, Black Week, gwarancja najniższej ceny, minus 30% i tak dalej. No w zależności od tego, czy bierzecie udział właśnie w tego typu okazji, no i z drugiej strony, w zależności od tego, na ile obniżyliście cenę rzeczywiście względem tego ostatniego czasu. To jest taka jedna rzecz, która mi przychodzi do głowy, jeśli tutaj skupiamy się tylko na obrębie Black Week. Zestawy produktowe, one nie są jeszcze często wykorzystywane przez sprzedających z prostej przyczyny, dlatego że popularne integratory nie są pod to przygotowane, czyli magazynowo większość sprzedających ma problem, żeby po prostu to spiąć, nie? I takich rzeczy właśnie bym szukał jako przewagi, które wy możecie stosować, czyli takich, które są trudne dla innych, a wy poświęcicie na to trochę więcej czasu, żeby się w to zagłębić.
Tym razem materiał eksperymentalny wyszedł delikatnie, ponieważ jest to tak naprawdę skrót z naszej rozmowy, głównie właśnie wypowiedzi Michała. Mam w sumie tyle materiału, że mógłbym spokojnie jeszcze złożyć drugą część, więc jakbyście chcieli, dajcie znać, będziemy to oczywiście dokładać. A zaraz po targach wrzucimy film jeszcze w kontekście właśnie ostatniego kwartału, tych wszystkich Black Friday i całej reszty, jeżeli chodzi o sklepy internetowe, bo tam sytuacja przedstawia się troszkę inaczej, ale mam wrażenie, że doszliśmy do podobnych wniosków. Tym razem będę sam, bo tutaj mam troszkę więcej do powiedzenia. A na dzisiaj trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem i do zobaczenia w sumie na targach już w przyszłym tygodniu, nie, już w tym tygodniu, bo materiał leci w poniedziałek.